Przy okazji Mistrzostw Europy w Katowicach odbył się niecodzienny międzynarodowy mini turniej piłkarski. Rywalizowali w nim głównie cudzoziemcy mieszkający w Polsce. W imprezie przy Asnyka udział wzięły dwadzieścia cztery drużyny.
To już szósta edycja Katowice Internationals World Cup. Po raz pierwszy turniej odbył się na Starym Kolejarzu. Przy Asnyka mecze rozgrywały drużyny z między innymi Włoch, Nigerii czy Brazylii.
Tegoroczna edycja Katowice International Football Cup to już szósta edycja promująca różnorodność, wielokulturowość i dialog i tolerancję tutaj wśród społeczności międzynarodowej na Śląsku, ale nie tylko, bo mamy też w drużynach niektórych uczestników, którzy przyjechali na przykład z Krakowa czy też Warszawy.
This is a great event for
Piękne wydarzenie łączące różne kraje i kultury. Prócz sportowego aspektu, który w szczególności dla zawodników jest niezwykle ważny, chcemy także propagować jedność i wzajemny szacunek, niezależnie od pochodzenia czy koloru skóry. Te wszystkie elementy jednoczą nas i pozwalają organizować to piękne wydarzenie w Katowicach.
Sportowa rywalizacja i chęć sięgnięcia po mistrzowski tytuł to priorytet dla każdego z uczestników, jednak równie ważna jest także dobra zabawa i możliwość poznania nowych osób i różnych kultur.
Najlepsze w tym wszystkim jest właśnie to, że możemy poznać kulturę innych ludzi, możemy się na boisko zobaczyć, jak każdy gra, te emocje, te reakcje na różne sytuacje, a później za boiskiem też posiedzieć, porozmawiać razem. Niektórzy przynoszą swoje jedzenie tradycjonalne z kraju i tak dalej. Niektórzy swoje kultury, muzyka, gdzieś tańce, więc wygląda to naprawdę bardzo pięknie.
It's really nice because you can present your culture, they can present your culture, and if you see, if you can hear now, they're playing the Nigerian music, so it's fantastic.
Jest nam niezmiernie miło, że możemy brać udział w tym turnieju. W tle można usłyszeć nasze piosenki z Nigerii, więc dzielimy się naszą kulturą z innymi.
W wielkim finale naprzeciwko siebie stanęły drużyny Kolumbii oraz Palestyny. Lepsi w serii rzutów karnych byli zawodnicy z Ameryki Południowej, sięgając tym samym po trofeum Katowice Internationals World Cup.